Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, dlaczego nie mogę znaleźć odpowiedniego partnera? I to jest bardzo dobre pytanie. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję 3 karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Paź buław. Co wychodzi naprzeciw? Trójka mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Królowa buław. Dołożę kartę. Trójka kielichów. Dołożę kartę. Król monet. Dołożę kartę. 6 monet. Na spodzie talii jest karta wieża. I to może być tło czytania. To jest obalenie struktur, obalenie poglądów. Sedno, paź buław. Człowiek do życia podchodzi twórczo, optymistycznie. Mówimy prawdę, mówimy wprost. Aktywnie spędzamy czas. Jesteśmy atrakcyjni seksualnie. Mamy nowe doświadczenia. Człowiek otwiera się na nowe doznania. Otwiera się na nowe wiadomości. Pojawiają się interesujące możliwości. To są ciekawe spotkania, plotki. Mamy wiarę we własną siłę. Nie tracimy serca, nie tracimy nadziei. Przede wszystkim to jest komunikacja i wyjście ze swojej strefy komfortu. Mamy dobre perspektywy. Leczymy swoją duszę. Co wychodzi naprzeciw? Trzy miecze. Brak gotowości, zranione serce, lęk. Mamy niewyleczone serce. To też jest strata, rozstanie, niezamknięta przeszłość. I próbujemy wejść w nowy związek. Taka postawa świadczy, że już tą nową znajomość skazaliśmy na porażkę. Nie czujemy ładu w związku. Jesteśmy jeszcze w stracie. Czyli na pogrzebie, w stracie bliskiej nam osoby, w dniu pogrzebu przyjmujemy zaproszenie na randkę do kina. Nie mamy przerobionej straty po rozstaniu. Albo wyjeżdżamy z osobą z przeszłości Czyli cofamy się, bo osoba z przeszłości nie będzie nas ranić. A tak naprawdę to ty sam czy sama zadajesz sobie ból na swoje życzenie. Przeżywamy zdradę. Nie mamy przerobionej zdrady. Trzeba to przerobić, odrobić lekcję. Osoby, które zdradzają, są niedojrzałe emocjonalnie. Zdrada jest naszą decyzją, wyborem. Zdrada to nie jest pomyłka. To jest świadoma decyzja. Trzeba wyciągnąć wnioski, nauczyć się czegoś. Tutaj jest zaniżony poziom, ponieważ zmierzył ciebie miarą poprzednich jego partnerek i swoją miarą. Trzeba przepracować zdradę, rozstanie i zamknąć przeszłość. Trzeba sięgnąć po pomoc specjalisty. Tutaj też jest opłakiwanie złej decyzji, złego wyboru partnera, małżeństwo. Wynik, odpowiedź, rada, królowa buław, trójka kielichów, król monet i 6 monet. Część kobiet nie przeprasza, kładą się do łóżka nago i dają do decyzji mężczyzny, czy nadal jest jeszcze na nią obrażony. W taki sposób mężczyzna traci swoją godność, a kobieta odbiera sobie szacunek do samej siebie. Namiętność stawia jako kartę przetargową, bo jedyne, co ma do zaoferowania, to swoje ciało. Nigdy nie rób czegoś takiego. Kobieta lubi otrzymywać kwiaty, ale nie chce być zmuszona, aby ci powiedzieć, że chce otrzymywać kwiaty, ponieważ dawałbyś jej kwiaty, bo ona tego chce. A to by zmieniło całkowite znaczenie i nie było w tym żadnej magii. Panowie, notujemy. Ona chce, abyś dawał jej kwiaty, bo ty tego chcesz. Chcesz dać jej kwiaty, a nie dlatego, że ona cię o to prosi.
Czy wytłumaczyłam w logiczny sposób? Dotarło do cepa? Taka wróżka jak ja to dla ciebie skarb. Zaraz mi powiesz, że chuj z taką wróżką. A ja ci mówię, że jestem dobra. Jestem dobra w rozwoju osobistym. Powiem ci, jak buduje się związek partnerski. Ja mam osobowość i poczucie humoru. Pomogę wstać z kolan. Dam wsparcie, aby się rozwinęła czy rozwinął i stała się szczęśliwą osobą. Mężczyzna, który jest ci pisany, przyjdzie do ciebie z własnej woli. Przyjdzie i zostanie, choćbyś próbowała go odpędzić 1000 razy. To wróci. Wróci do ciebie jak australijski bumerang. Będzie stał pod oknem. Zaś taki, którego siłą musisz przywoływać, z całą pewnością nie jest ci pisany. Wzywanie go nie przyniesie ci szczęścia. Przyniesie ci tylko żal, ból, stratę. Zapraszam do kontaktu. Popracujemy nad twoją wysoką wartością. Kiedy będziesz znał swoją wysoką wartość, miała osobowość, to pod oknem ustawi się do ciebie kolejka mężczyzn i będziesz mogła w nich przebierać jak w ulęgałkach. Będziesz mogła grymasić, a oni dalej będą czekać. Ja mam charakter. Wiem, jak ci pomóc, co trzeba zrobić. To od ciebie będzie zależało, czy postawisz na swój rozwój osobisty. Nie szukaj u mnie atencji, ale szukaj u mnie rozwiązania. To jest klucz. Dziękuję. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dba o siebie.